U matki opiekunki. Gdy wchodzili przez wąskie odrzwia, z resztką światła znikało także wieczorne powietrze. Obszerna i rozległa izba zatłoczona była drobnicą na różnych poziomach. Z mroku wyłaniały się pionowe przegrody, dzielące przestrzeń na ciasne zakamarki obwieszone suchymi wiechciami różnych roślin lub tłoczyły się nań pojemniki wszelakiej zawartości, kształtu i wielkości. Pod ścianami duże ceramiczne stągwie i centralnie ustawione palenisko, ale inne niż te, które budowano w domach. Wysokie, obstawione płaskimi łazami, tak że ogień zdawał się płonąć z głębi ziemi. Nieopodal obrzucone skórami niewysokie posłanie, na którym leżała stara suka Fepe. Na widok gościa nawet nie podniosła głowy, zamigotały tylko krągłe ślepia w mroku. Kobiety rozeszły się po pomieszczeniu. Maruta podkładała do ognia. Matka opiekunka kręciła się, znikając co rusz to za jednym, to za drugim przepierzeniem. Wszędzie unosił się nieco mdlący zaduch od substancji roślinnych i zwierzęcych. Taj czekał, aż przestanie go drażnić i oczy przyzwyczają się do półmroku i ruchliwego światła niewielkich kaganków. Kobiety szeptały coś do siebie. Geta wysunęła się zza przepierzenia i podeszła do Taja. Przestępując z nogi na nogę, długie jej włosy kołysały się, przesłaniając twarz. Uniosła głowę, spojrzała czarnymi oczami w oczy Taja. Nuciła szeptem melodię. Zanurzyła palec w maleńkim naparstku i potarła mazidłem czoło i skronie chłopaka. Skóra na jego twarzy rozgrzała się mroźnymi igiełkami. Ten sam gest powtórzyła na sobie. Podeszła do Maruty, która już czekała z pochyloną głową. Taj rozglądał się i w podrygującym świetle kaganków rekonstruował ten dziwny porządek wnętrza. Spod powały zwisały poziome, ażurowe konstrukcje wykonane ze słomy i konopnego sznurka. Ich płaszczyzny zdawały się przenikać, a zgięcia rodzić nowe, mniejsze i mniejsze kształty. Całość delikatnie obracała się wraz z ruchem powietrza wokół jednego punktu, a poszczególne części wokół własnej osi.
Pająki albo dzieci czasu, jak mawiała matka opiekunka, które zawsze po pochówku zawisały nad wejściem martwego domu. Mówiła, że ukazują one kolejne pokolenia od początku czasu, stąd ich wielokrotność, od największych po najmniejsze. Pająki wielkiej matki nieprzerwanie tkają swoją sieć. Z pamięci przywołał słowa Gety. Wplatają nas w strukturę czasu i wiążą wieloma więzami. Czasem jedno z nich pęka, lecz nie wpływa to z reguły na resztę układu. Sieć dalej się rozrasta. Czasem wkrada się mały błąd, mały, nieistotny niby szczegół, ale struktura rozłazi się chaotycznie, jej punkty nie mogą się zespolić, a tkanka jest dziurawa i pozbawiona rytmu. Części zwisają bezwolnie. Gdy Taj był mały, wraz z innymi dziećmi słuchał opiekunki, jak przesuwając słomki między różowymi, miękkimi palcami, opowiadała im o ziemi, niebie i Wielkiej Matce, której pająki splatają ze sobą ludzi. Pamiętał, jak w czasie pewnej nauki Maruta zapytała ją cichutkim głosikiem, gdzie jest jej mama, którą po nagłym zgonie pochowali przecież na wiosnę. Wówczas Geta uniosła całą strukturę, a ta rozkwitła w przestrzeni i wskazała na zwierającą wszystko część. Mama splotła się z ciałem naszej matki, stała się jej częścią. Każdy z nas, gdy rodzi się, nanizany jest na swój czas jak na sznurek, spleciony z niebem i ziemią, spleciony z duchami materii. Od swych narodzin wnika się zwolna w tkankę świata, w rośliny i w zwierzęta, w ciało naszej matki. Każdy z was po trochu staje się jej ciałem, kiedy wydamy ostatni oddech.
Wnikamy w jej łono i trwamy we wspólnym rytmie. Na wiosnę cały świat wybucha energią, a to dzięki naszym przodkom i składanym ofiarom, które karmią ciało świata. Twoja mama wraz z wielką matką dają nam życie. Taj im był starszy, tym wyraźniej obserwował złożoną sieć ludzi i zdarzeń. Wówczas wydawało mu się, jakby każdy wykonywał tylko to, co zostało mu nakazane. Właśnie jakby nanizany między współplemieńców. Jego ruchy wyznaczała długość sznurka. Czasem widział w tym błogosławieństwo, czasem przekleństwo. Usiedli przy ogniu. Trzy sylwety wibrowały plamami czerwieni i oranżu, przetykane pasmami czerni. Będziesz musiał wyruszyć jak najszybciej, odezwała się bez wstępu stara kobieta. Nie możemy zwlekać. Prace w polu potrwają jeszcze prawie 2 księżyce, ale gdy złożymy ziarno w ziemi, powinieneś ruszyć. Czas złotego zasypiania nadchodzi. Maruta zdjęła z ognia niewielką czarkę, przelała jej zawartość do trzech mniejszych, podała im. Potrzebujesz sporo czasu, aby rozeznać się, co się dzieje na szlaku i zebrać informacje o ludziach i o zdarzeniach. Wiem, że i ty czujesz, a może i widzisz, jak między naszymi pojawiło się pęknięcie. Życie toczy się jeszcze swoim torem, ale duchy materii zanikają. Często nie odpowiadają. Widuję także i inne znaki. Przerwała, zapatrzona przed siebie. Brwiona skwierczały. Maruta wpatrywała się w parującą czarkę. Edele velive peo, podjęła cichym szeptem. Sny to nie wszystko. W roślinach także widzę zmiany. Mówią do mnie drzewa, spojrzenia i gesty ludzi, że coś bezpowrotnie przemija, coś nam umyka.
A nasze rodziny są jeszcze zwarte, ale między nami są tacy, u których złe namiętności biorą górę. Trzymają się ogólnych zasad wiecu i obrządku Wielkiej Matki, ale wychodzą złu, które rodzi się naprzeciw. Spoglądają w nie jak w odbicie na tafli wody, zapominając o jego ułudzie. Wszystkie ślady, jakie odkryłeś, są znakiem tego, co przychodzi z zewnątrz. Ale gdy ciemnieją ścieżki pośród nas, demony szaleją nieokiełznanie. Jestem pewna, że nie tylko ty spotkałeś się z tymi dzikimi. O, podejrzewam, że są wśród nas tacy, którzy wiedzą o nich od dawna. O, i z cichym przyzwoleniem dopuszczają na niszczenie naszych obrządków i zwyczajów. Taj zaskoczony słuchał z uwagą. Ale jak to? Kto? Przerwał. Demon karmi się podnietą, podjęła. Czynienia tego, co w ogólnym rozrachunku nie mieści się w domenie wspólnego dobra, a zaspokaja jałowe pragnienie. Pożera się samo wraz z otoczeniem, niczym iskra, co ze skwierczącego kaganka przeskakuje na strzechę. Daje ogień, który już nie ogrzewa nikogo, a pali i popieli wszystko, zostawiając zgliszcza. Kaganek ujmuje tłuszcz, a knot spala się w nim, dając światło wnętrzu. Iskra jest tylko jedną z wielu w płomieniu, ale uwolniona na powietrzu zmienia się i pochłania wszystko. Zamilkła. Taj zrozumiał, że kobieta nie podzieli się z nim swoimi przypuszczeniami. Nie oskarży bezpośrednio nikogo. Nie przyszedł jeszcze czas? Pomyślał. Ogień, krew naszej matki.
Wyszeptała Maruta. Spojrzeli po sobie. Matka opiekunka wykonała gest i podnieśli czarki do góry, przechylili i upuścili z nich kilka kropel na ziemię, po czym powolnym ruchem wlali w siebie gorzki, ciepły napar. Taj poczuł, jak gorycz spływa po przełyku. Mrowienie rozeszło się po szyi i oplotło głowę. Po chwili cały stał się skupieniem i słuchem. Nie poruszał się. Ciało miał wyprężone, niezwykle wrażliwe na dotyk. W obliczu matki wszelkiego stworzenia będziesz działać. Będziesz miał uszy otwarte i umysł przejrzysty, w którym zapiszesz obrazy i słowa te wypowiedziane i te, co zastygły niemo w powietrzu. Wyruszysz na kamienny szlak do osady Tur, gdzie spotkasz się z wiedzącym Safa. Pozostaniesz tam aż do czasu najbliższego zrównania nocy i dnia. Safa będzie twoim przewodnikiem po sprawach niebieskich i sprawach ludzi. Nawiążesz kontakt z mieszkańcami i rozeznasz się w sprawie zniknięcia córki Wala. Kiedy czas twego pobytu się skończy, sumujesz zebrane informacje, a ścieżka dalszych poszukiwań ukaże się sama. Bądź dla nich miły i serdeczny, ale oględny. Zadawaj pytania tylko takie, jakie będziesz musiał zadać i tylko tym, którym będziesz musiał. Nie naprowadzaj postronnych na swój trop. Zmień się ze zwierzyny w myśliwego. To wymaga cierpliwości, rozumności i ostrożności. Wyruszysz w imieniu Tretta, aby nabyć byka dla jego jałówek. To pozwoli zbliżyć się tobie do Wala. Odsunęła amulety wiszące pękiem na obfitym biuście. Wsunęła dłoń w dekolt, wyjęła skryty wisior. Maruta przymknęła powieki i wymówiła bezdźwięczne słowa. Jej twarz była spokojna, pozbawiona emocji.
Matka opiekunka uniosła rękę na wysokość oczu. Taj przyjrzał się niewielkiemu kształtowi, ciemny, podłużny, wytarty jak kość. Nie, to kamień. Trzy stopniowo rosnące zaokrąglenia, głowa, piersi, brzuch. Figura nagiej kobiety. Wizerunek Wielkiej Matki. Słyszało się jeszcze o dawnym kulcie płodności, zaklętym pod postacią kobiety. Taj nie umiał określić, jak daleko obrządek ten sięga. Nikt, kogo znał, tego chyba nie wiedział. Rozpalało jego młode ciało utożsamienie życia ze zmysłami, dotykiem, zapachem, czuciem i lepkością wnętrza. Dawało sensualną moc tej energii, która kipiała w nim i w istotach, jakie go otaczały. To wieczna siła nieustannej płodności. To siła, która stoi twarzą w twarz ze śmiercią. Moc wiecznego stworzenia, którą możemy przeciwstawić słabości, chorobie i unicestwieniu. Nieustanne odradzanie się, energia i witalność. Ujęła rękę Taija i opuściła posążek na jego dłoń. Czuł suchą i chłodną skórę matki opiekunki i ciepło ogrzanego kamienia. Zacisnęła mu palce na posążku. Już od dawna odstąpiono od wykonywania jej wizerunków, choć daleko na wschodzie święty jej ogień jeszcze żywo płonie, a w skalnych sanktuariach południa tętni jego puls. U nas jej ciało zamieniono na święte znaki i rozproszono jej cechy, przydając je wodzie i ziemi. Jej siła wciąż trwa, choć obraz zanika. Teraz zaczyna się mówić o wielkim porządku, w którym układ i kształt rzeczy jest odbiciem życiodajnej energii. Jestem pewna, że nieodwracalnie zmieni to nasz świat. Zresztą i nas, opiekunek, jest coraz mniej. Taj powiódł spojrzeniem ku dziewczynie, która delikatnie uśmiechnęła się, ale oczy jej skrzyły się smutkiem.
Maruta już wie. Ona nie zostanie opiekunką, powiedziała kobieta, nie zmieniając tonu. Doprowadzi mnie do końca. Posiądzie naukę o roślinach, żywiołach i chorobach. Ale to wszystko. Nie przekażę jej żadnej z tajemnic widzenia ani sztuki przemiany. Ta droga pozostanie dla niej zamknięta. Jak? Jak to? Pozostawisz nas bez opiekunki? Z niedowierzaniem zapytał. Nie będzie wam już potrzebna, odpowiedziała sucho. Dla Taija wiadomość ta była niepojęta. Od kiedy pamiętał, matka opiekunka zawsze czuwała nad mieszkańcami, nad uprawą, nad porządkiem rzeczy. Była z nimi od tak dawna, że nikt z żyjących nie pamiętał od kiedy. Nawet Born wspominał, jak chadzał do niej z innymi dziećmi po nauki. Osada pozostawiona bez matki opiekunki była nie do pomyślenia. Przecież Maruta wiernie spędziła z nią tyle lat. Dla wszystkich było oczywiste, że gdy przyjdzie czas, ona zajmie jej miejsce. Taj nie mógł zapomnieć o tej dziewczynie, ale wiedział, że los wybrał ją na opiekunkę, a tu takie wyznanie. Szarpnął się, chciał zaprzeczyć, protestować. Kobieta uniosła jednak dłoń, zamykając mu usta. Wszystko zostało już postanowione. Nie zawrócimy zdarzeń. Staruszka wtrąciła się w jego myśli. Trzeba przygotować się na to, co nadchodzi. Ty musisz wyruszyć i spełnić swoje zadanie. To, co przyniesiesz, może dać nam czas i uratować wielu z nas przed tym, co nadciąga. Taj dopiero teraz, gdy rozluźnił się, zobaczył matkę opiekunkę w całej okazałości jej wieku.
Pomarszczona skóra straciła zwykłe swoje napięcie. Zwisała jej z twarzy, opinając kości policzków. Broda samoistnie drżała. Bruzdy kurczyły się w drobnych, niekontrolowanych skurczach. Cała jakby wstąpiła się w siebie. Wystraszona i bezbronna, malutka. Przypatrywał się jej i w tym odmienionym obliczu panicznie niemalże poszukiwał tak drogiej mu osoby. Geta, Geta! Odbijało się w jego trzewiach. Wrażenie odmiany było tak silne, że mimo próby odegnania go ustępowało bardzo, bardzo powoli. Ona uśmiechała się przepraszająco, jak mu się wydawało, i powoli zaczął odnajdywać znajome rysy, mimikę, grymas, takie jaką znał. Daj, musisz wiedzieć jeszcze o jednym. Odetchnął z ulgą. Jej głos wyprowadzał go ze złego uroku, w jakim tkwił. Zniknięcie Selim i jej brata nie było jedynym takim zdarzeniem w ostatnim czasie. Słowa te podziałały jak otrzeźwiający policzek. Na północ, w kierunku Białego Widma, od ostatniej wiosny zniknęło bez śladu wiele młodych kobiet. Gdy cię nie było, wiadomość tę przynieśli starzy Oim, pędzący bydło Wala na południe. Popasali u nas przez kilkanaście dni. Mieli ze sobą chorego, któremu pomogłam uśmierzyć ból i wyleczyć ropiejące guzy. We dwie chodziłyśmy co dzień do ich obozu. Ich przewodnik, kiedy dziękował nam za pomoc, przyglądał się uważnie Marucie i życzył, by jej i innych kobiet w Stellem oko Wielkiej Matki nigdy nie opuszczało, szczególnie gdy będą same. Zapytałam, <laughs> czemu tylko kobiet? Przecież wszyscy potrzebujemy jej opieki. I nasze dzieci, i mężczyźni. Pokiwał głową Długo milczał i zaczął opowiadać o zdarzeniach, jakie zaszły na północ od ostatniej wiosny. Jak w niewielkim odstępie czasu zniknęły te kobiety, jak znikają pojedyncze sztuki inwentarza, jak pod wpływem podobnych wydarzeń zamykają się osady, a ludzie stają się nieufni. W Dolinie Świętych Kamieni na przednówku doszło do krwawej rozprawy między osadami o granicę pól. Niesnaszek i rodzących się konfliktów nie zażegnały nawet rady starszych powołanych w miejsce wieców. Zapytałem, czy mowe rady są. Odpowiedział, że wybrali pośród siebie najbardziej sprawczych, by w imieniu wszystkich mieszkańców zarządzać osadami w czasie niepokojów i bronić swojej własności. Ich matki opiekunki zostały stopniowo odsunięte od rozsądzania i zajęły się tak jak ty. Tu zwrócił się do mnie nauką dzieci i leczeniem. Od tego czasu Dolina Świętych Kamieni stała się pasem ziemi niczyjej, martwym miejscem wspólnych przodków, wyłącznym teraz tylko dla nich, dla wiedzących. Zdziwiło mnie to, co usłyszałam. Już wcześniej dochodziły mnie słuchy o izolowaniu opiekunek i coraz większym wpływie wiedzących. Ale jak mogli dopuścić do rozlewu krwi między ludźmi? To przekraczało wszelkie granice mojego pojmowania. Oj, ruszyli ze stadami w kierunku Tur. Ja długo naradzałem się z Osim. On stoi po naszej stronie, po stronie starego porządku. U początku lata posyłano po niego, by udał się w Dolinę Świętych Kamieni, ale czas temu nie sprzyjał. Początek żniw był potrzebny tu, na miejscu. Teraz, po przesileniu, ma udać się na północ, w górę szlaku i spotkać się z wiedzącymi. Ponoć szykuje się tam wielka narada.